W dzisiejszej Ewangelii słyszymy między innymi takie słowa. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Wtedy Piotr wyszedł z łodzi, krocząc po wodzie, przyszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj. To niesamowite. Piotr na słowo Jezusa uwierzył, że może chodzić po wodzie. Wychodzi z łodzi i stawia pierwsze kroki po falach wody. Ale za chwilę przychodzi silny wiatr i wielki lęk, że to niemożliwe, zwątpienie. I znowu: Panie, ratuj. Jezus wyciąga rękę i ratuje Piotra. Jakże często w naszym życiu jest podobnie. Są takie sytuacje, kiedy doświadczamy bliskości i obecności Jezusa, obecności Boga w życiu. Może się tak dziać na pielgrzymce, w czasie jakiejś rekolekcji, innych sytuacji, kiedy niejako czujemy Jego obecność. Nawet nasza wiara sprawia, że możemy pokonywać bardzo trudne i po ludzku niemożliwe sytuacje. Ale przychodzi nieraz zwątpienie. Jak się wtedy zachowujemy? Dzisiejsza Ewangelia podpowiada nam. Piotr jest bardzo bliski każdemu z nas. Gdy zaczyna wątpić, woła: Panie, ratuj. To chyba jedyna droga dla każdego człowieka wierzącego, kroczącego za Jezusem po falach wody życia. Niejednokrotnie gdzieś przychodzą takie momenty, gdzie przychodzi zwątpienie. Wtedy Jezus zapewnia: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Niech te słowa ciągle nam towarzyszą. Odwagi, ja jestem, nie bójcie się, bo ze mną wszystko jest możliwe.